Dzień dobry wszystkim, witamy Was w kolejnym filmie.
Ostatnio minął rok, od kiedy podróżujemy, od kiedy rzuciliśmy naszą pracę w Niemczech i wyruszyliśmy w drogę naszym vanem. Z racji tego chcieliśmy się z Wami podzielić naszymi wskazówkami na temat van life'u.
Wskazówkami, które pomogą Wam cieszyć się jak najdłużej takim stylem życia, bo mimo że jest fajny, to nie zawsze łatwy i po prostu nie tak trudno o wypalenie, czyli tak zwany burnout.
Także zapraszam do oglądania.
Na pewno jest kilka rzeczy, które warto załatwić jeszcze zanim ruszycie w podróż, tak żeby po prostu mieć spokojną głowę i móc się jej poświęcić w 100%. I pierwszą taką rzeczą jest na pewno przygotowanie siebie i co przez to rozumiem, czyli załatwienie wszystkich spraw rodzinnych związanych z domem, z mieszkaniem, jeżeli go zostawiacie pod czyjąś opieką, spraw związanych z różnymi badaniami, lekarzami. No chodzi po prostu o to, żeby te rzeczy, które się da załatwić, które da się ogarnąć przed wyjazdem, zrobić, tak żeby po prostu one Was nie stresowały, nie absorbowały tego czasu, który chcecie poświęcić podróżowaniu. Oczywiście, że nie wszystko się da, ale to, co się da, warto gdzieś tam już sobie poukładać. I na pewno też druga kwestia to przygotowanie jakby siebie mentalnie na tą podróż i na Vanlife, dlatego że tak jak wcześniej wspomnieliśmy, no jest to fajne oczywiście, fajnie wygląda na zdjęciach, na filmach przede wszystkim, no ale oczywiście też można napotkać różne trudności, do których nie jesteśmy przyzwyczajeni, żyjąc normalnie w domu. Na pewno trzeba się nastawić psychicznie na to, że czasami będzie niekomfortowo, że jednak ten standard życia się zmieni. I właśnie nie warto sobie dodatkowo jeszcze dokładać stresów i problemów związanych z niezałatwionymi sprawami zostawionymi w kraju, podczas gdy jesteście kilka tysięcy kilometrów od domu i nie jesteście w stanie nic zrobić. To jest na pewno bardzo frustrujące i takie dołujące. I to się po prostu może nakładać, więc no, warto gdzieś tam sobie to jak najbardziej ułatwić. Dlatego po pierwsze załatwienie wszystkich spraw na miejscu, po drugie nastawienie się psychicznie.
Zamieniliśmy się miejscami, ja tutaj Wam opowiem o przygotowaniu samochodu, które uważam też jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o długie podróżowanie vanem.
Bo jakby nie było, to jest wasz dom. Jeżeli dobrze go nie przygotujecie, to bardzo szybko wasza podróż stanie się po prostu uciążliwa. W trasie nie zawsze mamy dostęp do wody, do prądu, do takich podstawowych rzeczy. Więc im bardziej ten bus będzie taki samowystarczalny, tym łatwiej wam będzie podróżować, przez co będziecie się mogli tą podróżą cieszyć. Zadbajcie po prostu o takie rzeczy jak woda, prąd, dostateczna ilość właśnie energii, gaz, toaleta, wygodne łóżko. To są takie banały, ale te banały naprawdę są ważne, jeżeli chodzi o takie długie życie w wanie. No niestety musicie się do tego przyłożyć, ale uwierzcie mi, każde takie ułatwienie, jakieś fajne rozwiązanie w waszym busie bardzo ułatwi wam podróż. Przestrzegam was też przed takimi inspiracjami internetowymi, które może fajnie wyglądają na krótkim filmiku na Instagramie czy TikToku, ale tak naprawdę są bez sensu i nie są ergonomiczne, będą was tylko denerwować z biegiem czasu. Na przykład to, co ostatnio widziałem, czyli łazienka na 1/3 busa, która może super wyglądała właśnie na tym małym, krótkim filmiku, ale tak naprawdę jest dużym marnowaniem przestrzeni, której mamy przecież tak mało. Także pamiętajcie, że te punkty, o których mówiłem, nie muszą jakoś super wyglądać, one mają po prostu działać i wam służyć, także pamiętajcie też o tym.
No dobra, tutaj zapomnieliśmy włączyć mikrofon, ale właśnie zorientowaliśmy się, że nie ma statywu, który używaliśmy podczas nagrywania wstępu w poprzedniej miejscówce i stwierdziliśmy, że idziemy szybko sprawdzić, czy jeszcze jest, czy nikt go nie zabrał. I jego nieobecność zauważyliśmy mniej więcej po godzinie, więc mieliśmy dużą, dużą nadzieję, że jednak jeszcze go odzyskamy.
A gdzie my siedzieliśmy? Tutaj.
Mieliśmy szczęście i był. Znalazła go taka dziewczyna, która sobie tam leżała i też się dziwiła, że nikt go nie zabrał. No ale tak miało być. Już za dużo straciliśmy.
W ogóle nie opowiadałem wam historii o moich butach trekkingowych, które sobie ostatnio kupiłem i niestety, ale po jednym trekkingu zostawiłem je na zewnątrz busa, po czym odjechaliśmy z tego miejsca. Zapomnieliśmy o tych butach, tak jak dzisiaj o statywie. No i niestety przyjechaliśmy kolejnego dnia, butów już nie było. Zostawiliśmy przy okazji też wycieraczkę. Wycieraczka była, została, ale buty sobie ktoś zabrał. Także no niestety dosyć duża strata. No i teraz się ucieszyliśmy, że chociaż ten statyw udało się odratować.
Jest za 21, my wróciliśmy właśnie do busa i zamierzamy zrobić teraz późne śniadanie. Wiem, nie krzyczcie, ale tak jakoś nam zeszło, że rano nam się nie chciało, no i poszliśmy i dopiero teraz jest czas na to. Więc będzie kawa, coś do jedzenia. Ale chciałam Wam pokazać w ogóle nowości, małe zmiany, które wprowadziliśmy w busie. Po pierwsze, zamontowaliśmy haczyki na kurtki.
I zastanawiamy się, dlaczego tak długo to trwało, dlaczego nie wpadliśmy na to wcześniej, ale naprawdę rozwiązało nam to problem właśnie walających się po busie kurtek, bluz i tak dalej. I kolejna zmiana, którą wprowadziliśmy po tym właśnie, jak Pawłowi też wypadł jeden but raz na stacji, musieliśmy się po niego wracać 1,5 godziny. To jest inna historia. Zamontowaliśmy takie kieszenie na buty. To jest po prostu taki zwykły organizer kupiony na dziale domowym, który właśnie idealnie akurat tutaj pasuje. Tu sobie trzymam ja buty po mojej stronie, a Paweł z drugiej strony ma swoje. No, także Paweł ostatnio miał przygody z butami. Chcesz coś dodać jeszcze do tego?
Kurde, szczerze mówiąc, to się boję kupować jakiekolwiek buty, bo się okaże, że za 2 tygodnie i tak się ich pozbędę. Te organizery trochę pomagają, bo przynajmniej jedną parę tam mogę schować. A reszcie nie wiem. Na razie jeszcze nie odkupiłem tych butów. Zastanawiam się w sumie, bo i tak do końca nie były wygodne. Trochę mnie obcierały, także taki minimalny plus. Nie wiem, no, co mogę powiedzieć jeszcze.
<laughs>
<laughs> Pilnujcie swoich butów.
Dobra, to pośmialiśmy się z naszych fuck-upów, to teraz wy podzielcie się, jakie są wasze największe takie przypały. Czegoś zapomnieliście, zrobiliście coś głupiego, śmiesznego, coś takiego, także czekamy na wasze historie. Kolejna kwestia, o której warto pamiętać, to to, żeby się nie spieszyć. Wsiadając do kampera przed podróżą mamy takie poczucie, że możemy tak naprawdę pojechać wszędzie, w każdym momencie i to jest oczywiście prawda, ale nie o to chodzi. Ciągłe przemieszczanie się i odhaczanie kolejnych punktów no, może sprawić, że się konkretnie zmęczymy tą podróżą. Dlatego warto sobie planować dłuższe postoje. Wiadomo, że jeżeli jedziecie na jakiś krótszy wypad, to wygląda to trochę inaczej niż jeżeli wybieracie się na przykład na taki kilkumiesięczny, ale warto gdzieś tam znaleźć taki balans i wiecie, nie chodzi o to, żeby dojechać do każdego miejsca w danym kraju, które jest gdzieś tam polecane, bo tych miejsc jest tak dużo, że no, ta podróż po prostu byłaby jednym wielkim maratonem i nawet byście nie odpoczęli. I nieraz mieliśmy już taką sytuację, że po prostu odpuszczaliśmy jakieś miejsca, które na przykład nie były po drodze, do których musielibyśmy bardzo daleko jechać, albo zwyczajnie spodobało nam się gdzieś bardziej i po prostu stwierdziliśmy, że wolimy sobie zostać dłużej, trochę poodpoczywać, pochillować, niż właśnie jechać w kolejne miejsce. Warto też po prostu obrać sobie jakieś takie ramy czasowe, do których mniej więcej będziemy się stosować, bo w ten sposób będzie nam łatwiej po prostu kontrolować ten czas, kontrolować tą podróż. No i to też oczywiście wpływa na jakby nasz mózg, który lubi mieć, wiecie, jakiś plan, tak? Lubi wiedzieć, co będzie kolejnego, bo to daje takie poczucie bezpieczeństwa.
Tak w ogóle to nie mówiliśmy wam, gdzie jesteśmy, a jesteśmy w północno-zachodniej części Walii, w Parku Narodowym Snowdonia.
Byliśmy tutaj przy takim jeziorku małym górskim. Jest tu tak naprawdę kilka takich jezior. My teraz przejedziemy dosłownie przez większą część tych gór do takiej malowniczej górskiej miejscowości i przy okazji pokażemy wam drogę. Także ja zapinam GoPro i jedziemy.
I've been walking around, waiting for you to shine, my love. People passing me by. Doesn't feel like I belong. Trying to keep it alive, all this hunger inside for a better confirmation that I'm heading for the station. I can feel love is real. Now you try. If you're willing to just come along with me, we can feel no more lies. A simple dream of you and I. All my friends by my side told me that I should find some love. I've been walking around, trying to catch you with my eyes.
Te góry może nie są jakieś wysokie, bo najwyższy szczyt ma trochę ponad 1000 metrów nad poziomem morza, ale jak widzieliście, przewyższenie jest dosyć spore. One są w niedalekiej odległości od morza, także robią wrażenie. My zatrzymaliśmy się mniej więcej 2 km przed miejscowością beddgelert. Idziemy sobie teraz tam spacerkiem. To jest taka miejscowość, w której jest dużo takich budynków z kamienia i one fajnie wyglądają na tle tych gór, więc może sobie tam też coś zjemy, trochę pospacerujemy i wracamy się w góry. Beddgelert jest niewielkim miasteczkiem, które zdecydowanie warto odwiedzić. Klimat nadają mu charakterystyczne kamienne domy, kolorowe drzwi i piękny most na rzece. Na miejscu działa parę restauracji, kawiarnie, jest też ścieżka spacerowa wzdłuż strumienia otoczona pastwiskami. Widoki są naprawdę przepiękne. Przez miasteczko kursuje też kolejka, którą można przejechać się po okolicy oraz jest to też jedna z baz wypadowych na szczyt Snowdon.
Kolejna rzecz, która pomoże Wam w tym, żeby nie wypalić się podczas podróży, to utrzymywanie porządku. I nie chodzi tutaj też o to, żeby wszystko było wypucowane bez grama kurzu, bo to jest wręcz niemożliwe. Pojedziecie gdziekolwiek, gdzie jest troszkę tego kurzu więcej i znowu to będzie. To jakby szczególnie dla nas to jest drugorzędna sprawa. Najważniejsze jest to, żeby sprzątać po sobie na bieżąco, żeby nie zostawiać nawet drobnych kilku rzeczy, bo z racji tego, że bus jest ciasny, to jest mała przestrzeń, to nawet właśnie takie dwie, trzy rzucone rzeczy przez pół dnia, które Wam zagracają przestrzeń, będą wpływały na to, jak funkcjonujecie, jak się czujecie. No i też, żeby temu zapobiec, najlepiej kiedy każda rzecz ma swoje stałe miejsce. My to sobie ciągle też wypracowujemy, ale już większe rzeczy ma swoje właśnie ustalone miejsce, kiedy tego potrzebujemy, to wiemy, gdzie szukać. Nie tracimy też na to czasu, nie denerwujemy się, bo mimo że właśnie bus jest mały, to jeżeli nie będziecie mieć takiej organizacji, to niektóre rzeczy Wam będzie ciężko znaleźć, będzie to frustrujące, denerwujące. Szczególnie jeżeli nie jesteście sami, to możecie się później denerwować, że ktoś odkłada coś nie w swoje miejsce. Także myślę, że to jest ważne, żeby o to też zadbać. Można też to odnieść trochę do tego, jak mamy w domu. W kuchni też przeważnie, nie wiem, mamy jedną szufladę, w której są sztućce, mamy inną szafkę, w której są talerze i tego potrzebujemy na co dzień, żeby to właśnie miało swoje ustalone miejsce, żebyśmy o tym nie myśleli, po prostu jak chcemy coś zrobić, to wyciągamy te rzeczy, bierzemy, nie musimy o tym myśleć.
Ważną sprawą jest też zadbanie o rutynę. Rutyna to jest coś, czego często w vanlife właśnie brakuje i z jednej strony fajne jest to, że te dni są różne, codziennie dzieje się coś innego, ale jednak nasz mózg lubi powtarzalne rzeczy, lubi, jak robimy codziennie te same czynności, takie, które zna, bo w ten sposób lepiej się odnajduje. Po prostu dlatego w podróży warto zadbać o to, żeby każdego dnia robić takie rzeczy, które właśnie są powtarzalne, czyli chociażby ustalić sobie, o której wstajemy, o której pracujemy, o której mamy czas dla siebie. Robimy po prostu takie rzeczy, które w jakiś sposób będą kojarzyć nam się z tym, co robiliśmy w domu, po prostu wtedy, kiedy nie podróżujemy. My na przykład ostatnio trochę za późno wstajemy i to nam zaburza tą naszą rutynę, więc musimy nad tym popracować. No i prawda jest taka, że no nieraz trzeba ze sobą walczyć właśnie, żeby ta rutyna jednak była. I powiem Wam szczerze, że w busie moim zdaniem jest dużo trudniej ją utrzymać, dlatego że często zmienia się miejsca, no i automatycznie też nie do końca możecie sobie wszystko zaplanować, na przykład chociażby ćwiczenia. No ale nie ma tak, że się nie da, więc jak się uprzecie, to zrobicie co trzeba. No a to jednak właśnie sprawia, że ten vanlife jest przyjemniejszy, łatwiejszy przede wszystkim dla naszej głowy, no bo tak jak mówię, ona lubi tą powtarzalność, lubi tą rutynę i żeby właśnie się nie wypalić, czyli nie stracić motywacji, chęci do dalszej podróży, no to właśnie warto robić coś, co robicie też będąc w domu.
I ostatni już punkt to znaleźć sobie jakieś zajęcie. I ja wiem, że Vanlife jest przede wszystkim właśnie po to, żeby podróżować, żeby temu poświęcać jak najwięcej czasu. I ja nie mówię, że nie, ale my wyszliśmy z założenia, że jednak warto mieć coś oprócz tego, dlatego że tak naprawdę wszystko może nam się przejeść i takie ciągłe podróżowanie również może być po pewnym czasie męczące, przytłaczające i po prostu może właśnie doprowadzić do tego, że w końcu nam się totalnie odechce. Dlatego my staramy się właśnie zachować taki balans, mieć coś właśnie oprócz tego ciągłego podróżowania, czyli chodzi tutaj przede wszystkim o jakieś zainteresowanie, jakieś hobby, może to być na przykład też praca w niepełnym wymiarze czasu, może to być nauka czegoś nowego, rozwijanie chociażby jakiejś pasji. No tutaj jakby każdy może sobie dobrać, co tam mu odpowiada. My no, na przykład staramy się regularnie, w miarę możliwości właśnie ćwiczyć. Ja praktykuję jogę, Paweł biega, uczymy się kolejnego języka, no, robimy też filmy, staramy się tutaj rozwijać te nasze umiejętności, prowadzimy działalność gospodarczą. Wiadomo, że tu staramy się też, wiecie, nie przesadzać i nie poświęcać temu za dużo czasu. Nie chodzi o to, żeby znowu zawalić sobie cały dzień różnymi zajęciami i w końcu po prostu nie mieć czasu na podróżowanie, ale chodzi o to, żeby po prostu od czasu do czasu coś zmienić, no nie? Zrobić coś takiego innego niż zwykle. No i właśnie to jest taki punkt, który u nas się sprawdza. My po prostu oboje lubimy coś robić, lubimy mieć jakieś zajęcie, czuć, że się rozwijamy. I oczywiście podróże w pewnym sensie też rozwijają, ale jednak to jest troszeczkę coś innego, więc taka ostatnia rada od nas. Paweł właśnie zasiadł do montowania tego vloga, także równowaga dzisiaj zachowana, trochę zwiedzania, trochę pracy. No, my teraz sobie zaparkowaliśmy nad takim jeziorem, ale nie zostaniemy tutaj na noc, bo nie wolno, to jest bardzo blisko drogi. Będziemy szukać czegoś bardziej w górach. No i chyba będziemy kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Was pomocne. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcamy Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!